Witaj. W poprzednim nagraniu było o matkach psychopatkach, w związku z tym w tym nagraniu będzie o ojcach psychopatach. Chociaż powiem o ojcach w trochę szerszym zakresie, nie tylko o samych psychopatach. Przypominam Ci, że psychopatą nazywam osobę, która nie odczuwa emocji. Jest zimna. Nie potrafi kochać, w związku z tym nie potrafi odwzajemnić żadnych uczuć ani ich okazywać. Psychopaci odwzorowują pewne zachowania, zatem potrafią być czarujący, szarmanccy i potrafią pokazywać coś, co nazywają miłością. Natomiast każde dziecko psychopaty potwierdzi, że w swoim własnym domu nie okazywano mu uczuć. Nie odbierali tego od swoich własnych rodziców, którzy mieli skłonności psychopatyczne. Ojciec psychopata również będzie prezentował dwie postawy, podobnie jak matka psychopatka, czyli postawę bardzo obojętną i chłodną, albo postawę nadopiekuńczą, jednak mężczyźni prezentują to trochę inaczej. Obserwowałam podczas spotkań mediacyjnych, które dotyczyły spraw toczących się przed sądami dla nieletnich, ojców, którzy z jednej strony bardzo mocno rugali swoje dzieci, no najczęściej swoich synów, ale później jeszcze bardziej agresywnie reagowali wobec władz, czyli na przykład wobec sądu czy wobec policji. Powiesz, cudownie mieć takiego ojca, który broni mnie na zewnątrz i z pazurami rzuca się na wszystkich, którzy próbują zrobić mi krzywdę. Jeszcze lepiej, jeżeli taki ojciec stosuje mocną dyscyplinę w stosunku do swojego nastoletniego syna i wskazuje mu, że postąpił w sposób nieprawidłowy. Bardzo dobrze, bo wychowa prawdziwego mężczyznę. Ja powiem coś innego. Wychowa chłodnego, zimnego i despotycznego mężczyznę. Takiego, który nie potrafi okazywać uczuć, ale który potrafi okazywać, jak należy stosować dyscyplinę. Czyli po prostu wychowa tyrana, takiego samego, jakim jest sam. Nieczułego tyrana. Tacy ojcowie, nie łudź się, wcale nie bronią swoich dzieci przed światem. Tacy ojcowie walczą ze światem, ponieważ każdy psychopata nienawidzi świata i uważa, że świat został stworzony tylko po to i wszyscy ludzie dookoła istnieją tylko po to, aby mu dokuczyć, skrzywdzić go, odebrać wszystko to, co sam zdobył i właściwie czyhają na jakieś najmniejsze potknięcie. Tym potknięciem może być właśnie coś, w co wplątała się córka albo syn. A zatem jest to wszystko skierowane przeciwko psychopacie i zrobione tylko po to, żeby mu zaszkodzić. Zwróć uwagę, że wśród psychopatów jest bardzo wielu ludzi sukcesu, albo może odwrotnie należałoby powiedzieć, wśród ludzi sukcesu jest bardzo wielu psychopatów, ponieważ oni nie boją się ryzyka, bo niczego nie czują.
Zatem są to ludzie, którzy weszli na sam szczyt, którzy osiągnęli wiele. I znowu wydawałoby się logiczne, że mają więcej do stracenia, ponieważ no wyobraź sobie takiego polityka, który walczy o bardzo wysokie stanowisko i chce prezentować nieskazitelny charakter, pokazywać rodzinę, na której nie ma ani jednej skazy. Żona cudowna, piękna, wymuskana i idealne dzieci, które się wspaniale uczą w prywatnej, bardzo drogiej szkole. I nagle wypływa na światło dzienne pewna nieprzyjemna okoliczność. Oto u syna znaleziono narkotyki w szkole. Zupełnie rutynowa kontrola, może ktoś doniósł, nieważne. W każdym razie okazało się, że właśnie syn tego znanego polityka, który aspiruje do wysokiego stanowiska, który ma taką nieskazitelną rodzinę, no jednak syn tego polityka zażywa narkotyki, a przynajmniej je posiadał, więc można posunąć się dalej, postawić tezę, że je również zażywa. Oczywiście rzutuje to w sposób negatywny na opinię o tym człowieku i może wpłynąć na to, jak potoczą się wybory. To jest logiczne i zrozumiałe. Lecz zobacz, jaka będzie reakcja mężczyzny psychopaty, czy ojca psychopaty, który zostanie postawiony w takiej sytuacji. Oczywiście na zewnątrz zaprezentuje reakcję zgodną z oczekiwaniami, czyli będzie bronił swojego dziecka, albo wręcz przeciwnie. W zależności od tego, co będzie mu bardziej korzystne w wyborach, przyzna się do winy i powie, że zaniedbał jako ojciec, ale teraz skupi większą uwagę na swoim synu, ponieważ rodzina jest najważniejsza. Wszystkie te hasła będą zgodne z oczekiwaniami odbiorców i psychopata przedstawi je bez mrugnięcia okiem, no bo tak doradzą mu jego doradcy w wyborach. Lecz zwróć uwagę, o ile możesz, na to, co będzie działo się w domu. Czy taki człowiek rzeczywiście zwróci uwagę na swoje własne dziecko? Jak powinien twoim zdaniem postąpić, wiedząc, że ma do czynienia z takim problemem u swojego dziecka? Odpowiesz, no przede wszystkim skupić się właśnie na dziecku, zadać sobie pytanie, co do tego doprowadziło, dlaczego tak się stało, może zmienić styl życia, może nawet wycofać się z wyborów, ponieważ rodzina jest najważniejsza. Psychopata tego nie zrobi. Psychopata będzie opowiadał ci o tym, jakie podejmuje kroki, natomiast w stosunku do swojego dziecka nie zrobi nic poza jednym. Odizoluje je od świata. Żeby do świata nie przedostał się żaden komunikat świadczący o tym, że tenże ojciec psychopata jednak nie robi niczego takiego, o czym powiedziałam wcześniej. Ze swoim dzieckiem prawdopodobnie porozmawiał w sposób bardzo silny, zdyscyplinowany. A mianowicie, masz szlaban na wyjścia. Zaszkodziłeś mi. Zrobiłeś wszystko, żebym nie wygrał tych wyborów, ponieważ też jesteś przeciwko mnie. Nie jesteś dzieckiem, które zasłużyło, aby być w tej rodzinie. Nie jesteś moim dzieckiem. Masz geny po swojej matce, która też jest nieudacznicą. I tak dalej, i tak dalej. Tylko właśnie wysłucha to dziecko, bo zresztą zadaj sobie pytanie, co mogło doprowadzić do tego, że dziecko zażywa albo posiada narkotyki, albo dokonuje czegoś, co mogłoby być plamą na charakterze ojca, który ubiega się o wysoki urząd.
Oczywiście chęć zwrócenia na siebie uwagi. Chęć, aby ten rodzic zauważył, że jestem tutaj, tato. Ale tata jest za bardzo skupiony na sobie, ponieważ ma cechy psychopatyczne i właśnie dlatego jest w tym miejscu, w którym jest. To nie znaczy, że wszyscy startujący w wyborach albo wszyscy ludzie sukcesu są psychopatami i będą się zachowywali w podobny sposób. Lecz bardzo wiele osób z tego grona tak właśnie się zachowuje. Dla nich ważniejszy będzie wizerunek na zewnątrz oraz osiągnięcie własnego sukcesu, ponieważ powiedzą ci to. Tak długo na to pracowałem, że jedno głupie potknięcie przez mojego syna nie może doprowadzić do zniszczenia tej całej pracy. Tym zajmę się później. Czy się tym zajmie? Prawdopodobnie nie. Odizoluje swoje dziecko, odsunie je bardziej od siebie, a w pewnym momencie może nawet i wyprze się swojego syna i powie: nie mam nic wspólnego z tym człowiekiem. Jest dorosły, podejmuje własne decyzje i nie może to ważyć na tym, kim jestem ja. Druga postawa, która jest bardzo podobna do tej, o której mówiłam w przypadku matek psychopatek, to nadopiekuńczość. Ojciec tyran, który chce kontrolować każdy aspekt życia swoich dzieci i pod tym względem ojcowie są jeszcze gorsi niż matki. Matki są nadopiekuńcze. Chcą zdejmować każdy pyłek z ubrania swojego dziecka. Chcą zabierać każdą belkę spod ich stóp, ale nie po to, żeby je uchronić przed upadkiem, tylko one same chcą się uchronić przed takim wizerunkiem matki, której się nie powiodło. Ona musi być matką idealną, chociaż w domu pozwoli, żeby to dziecko się przewracało. W domu pozwoli, żeby rozbiło sobie głowę, nie będzie zwracała na to uwagi. Będzie miała pretensje do dziecka, że tak się stało. Natomiast na zewnątrz, gdzie ludzie widzą, absolutnie nie. U ojca ta postawa będzie posunięta jeszcze dalej. Będzie to skrajna dyscyplina i absolutna kontrola każdego aspektu życia. Kontrola posunięta do tego stopnia, że dorosła kobieta będzie przedstawiała kandydata na męża nie po to, żeby przedstawić go rodzicom. Tak jak nakazuje po prostu zwykła, nawet nie zwyczaj, ale zwykła przyzwoitość. Jesteśmy w rodzinie, wprowadzamy kogoś do rodziny. Lecz to będzie zaprezentowanie kandydata na kandydata i poddanie go ocenie przez ojca, który, uwierz mi, jeżeli jest ojcem psychopatą, zawsze wyda ocenę negatywną. Zawsze znajdzie same złe rzeczy u tego człowieka, a nawet chociażby córka przyprowadziła samego anioła Gabriela. To też wskaże, że pod jakim względem jest on nieodpowiedni. Na przykład, wiesz, jest za słaby. Gdy z nim rozmawiam, to on się mnie boi. Chcesz mieć takiego męża słabeusza? Kogoś, komu absolutnie w życiu się nie powiedzie? Musisz sobie znaleźć kogoś takiego jak twój ojciec, kogoś silnego, czyli drugiego tyrana, kogoś, kto mnie godnie zastąpi. I teraz właśnie uwaga, tym różnią się ojcowie psychopaci od matek psychopatek, że chociaż Paradoksalnie jedni i drudzy będą stanowili tę kontrolę przez całe życie i w każdym razie będą tak chcieli, to ojcowie psychopaci dopuszczą, aby pojawił się ktoś, kto wejdzie w ich miejsce, czyli drugi tyran, drugi psychopata. Potem będą się zwalczać albo stworzą koalicję przeciwko swojej własnej ofierze, gdzie też wytworzą jakiś rodzaj dominacji, ale ojciec tyran może do tego dopuścić, jeżeli zobaczy, że w jego miejsce pojawił się drugi tyran. I widziałam takie konstelacje, gdzie ojcu podobał się wyłącznie drugi tyran i tylko jego akceptował, a córka nie miała wystarczająco siły, żeby się temu przeciwstawić. Po prostu nie potrafiła powiedzieć nie i wchodziła z jednej relacji z tyranem w drugą relację z tyranem. Widziałam również takie sytuacje, gdzie córka do tego stopnia idealizowała swojego ojca, który ją wyraźnie tyranizował, który miał na nią absolutny wpływ. Podkreślam, to nie musiała być tyrania polegająca na przemocy fizycznej. To była tyrania polegająca na przemocy psychicznej, która sprowadzała się do nadopiekuńczości, do absolutnej ochrony, która z pozoru wyglądała na coś cudownego. To był ojciec, a później mąż, który zawoził i przywoził ją do pracy. W związku z tym nie widziała świata na zewnątrz. To był ojciec lub mąż, który wybierał jej pracę. To był ojciec lub mąż, który wybierał jej znajomych. To był ojciec lub mąż, który wskazywał, jak powinna się ubierać, jak powinna się czesać, gdzie w ogóle powinna na zewnątrz chodzić, gdzie chodziła wyłącznie z ojcem albo z tyranem, albo z mężem, tyranem. Zwróć uwagę, że to był urlop przygotowywany przez męża albo przez ojca, czyli któryś z tych panów jechał tam i sprawdzał, jakie jest otoczenie i wybierał miejsce odosobnione. Po co? No, żeby ludzie nie zaglądali nam do okien, żebyśmy mieli ciszę i spokój, żebyśmy mogli odpocząć od świata. Tylko od czego ona ma odpoczywać, skoro nieustannie jest przed tym światem chroniona? Skoro nie wsiada do autobusu i nie widzi ludzi, skoro nie pracuje w miejscu, w którym mogłaby się stykać z innymi ludźmi, tylko z wybranym gronem, ściśle wybranym i sprawdzonym przez ojca albo przez męża później. Skoro grono znajomych to jest grono znajomych ojca albo później męża, a nie jej własnych, ponieważ jej właśnie znajomi, te jej przyjaciółki, czy nie daj Boże koledzy, ich jest na ogół mniej, jeżeli w ogóle są, też są w jakikolwiek sposób dobierani i kontrolowani przez ojca albo męża. Więc od kogo, od czego ona ma odpoczywać, skoro ona jedzie dokładnie takie same warunki, jakie ma stworzone przez ojca i przez męża. I wszyscy patrzący z boku mogliby powiedzieć, życie usłane różami, cudowne, ma wszystko, nic nie musi. Bardzo często żona takiego człowieka nie musi iść do pracy, ponieważ on zarabia na to życie, żeby ona właśnie nie musiała iść do pracy. Po to, żeby też ją od tego świata izolować i żeby nie była samodzielna.
Więc patrząc z boku można powiedzieć, życie usłane różami, ale czy rzeczywiście takie jest? Czy rzeczywiście to, że ten człowiek kontroluje każdy aspekt jej życia, a w momencie, gdy ona próbuje się w jakikolwiek sposób zbuntować, chociażby mówiąc, nie będę ubierała się tak, jak mi sugerujesz, albo będę kontaktowała się z tą czy tamtą koleżanką, to wówczas słyszy komunikaty w stylu ja cię utrzymuję, więc musisz mnie słuchać, jestem twoim jedynym sponsorem i najważniejszym sponsorem. Nie potrafisz nic, bo nigdy nie pracowałaś. Albo jesteś już stara i brzydka, w związku z tym nikt cię nie weźmie. Kto cię będzie utrzymywał, skoro do tej pory ja to robiłem? Ojciec tyran wychowa sobie osobę, którą będzie bardzo łatwo manipulować. Osobę, która będzie miała duże wymagania, bo on jej to wpoi, że musisz mieć narzeczonego, a potem męża, który o ciebie zadba na takim samym poziomie, jak ja to robię. Czyli będzie to osoba, która będzie oczekiwała, że ten mężczyzna również dużo zarobi po to, aby ona mogła nie pracować, aby mogła żyć w tej izolacji, którą stworzono jej wcześniej. Lecz zarazem będzie to osoba, pomimo tej szalonej takiej postawy na zewnątrz, takiej pozornie silnej, to oczywiście tak, może być kobieta narcyz wykreowana przez ojca tyrana, ale ona będzie wewnętrznie bardzo krucha i bardzo niepewna siebie, bardzo labilna w swoich decyzjach, bardzo niepewna w tym, co ją czeka i wiecznie bojąca się, że zabraknie jej na życie, mimo że na koncie będzie miała miliardy. Będzie to osoba atrakcyjna fizycznie, ponieważ ojciec przekona ją, że jest tym, kto zasługuje na najlepsze. Jeżeli chodzi o mężczyzn wychowywanych przez ojców tyranów, będą to mężczyźni bardzo mało pewni siebie. Przepraszam, ale moje psy zawsze muszą mi towarzyszyć podczas tych nagrań i absolutnie muszą się bawić w pobliżu. Te pobliże to jest jakieś 8 metrów, tak jak już mówiłam w innym nagraniu, ale jakoś tak ten dźwięk jest często ściągany. W każdym razie mężczyzna wychowywany przez ojca tyrana będzie osobą bardzo mało pewną siebie, bardzo niepewną swoich decyzji i będzie to ten typ, o którym też mówiłam w poprzednich nagraniach, czyli taki Piotruś Pan, który skacze z kwiatka na kwiatek, który do końca niczego nie jest pewien, który wszystkiego chce popróbować. Bo ojciec nauczył go, że życie polega na tym, żeby wyrywać od niego wszystko jak psu z gardła. Ale przy niczym nie musi zostać na dłużej, ponieważ ojciec tyran zawsze i tak zdecydował, co było najlepsze. Jedna i druga postawa prowadzi do tego, że związek jest trudny.